Hej, Jacek i Darek, jeżeli borykasz się, cierpisz z powodu bólu pleców i poszukujesz ćwiczeń, ruchów, które mają Ci pomóc, to zacznij od tego ruchu. Pierwszy ruch to będzie skręt, rotacja. Mamy tu wiele możliwości, ale pokażę Ci przykładowe, które są najbardziej bezpieczne. Aby wykonać ten ruch, połóż się na plecach. W tym ćwiczeniu, tak jak już powiedziałem, bazujemy na rotacji, rotacji tułowia przede wszystkim. Aby wykonać pierwszą wersję, najbardziej podstawową, zegnij oba stawy biodrowe i oba stawy kolanowe. Ręce połóż wzdłuż tułowia. I teraz pamiętaj o tym, aby wykonywać wszystkie ruchy w dla siebie komfortowym zakresie ruchu. Czyli ćwiczenie będzie polegać na tym, że skręcamy nogi w jedną, przekładamy w jedną stronę i przekładamy w drugą stronę. I ja idę w swoim pełnym zakresie ruchu, jednakże jeżeli ty czujesz, że po 10-20 centymetrach już czujesz pewne dolegliwości, to tam się zatrzymaj, na pewno nie szukaj bólu wzmożonego z tym, z którym się borykasz, jednakże możesz poczuć pewne ciągnięcie, pewne rozciąganie, naciąganie się tkanek miękkich, przede wszystkim naszych mięśni. Oczywiście to ćwiczenie jest takie bazowe, ale często bagatelizowane. Jest to proste ćwiczenie i jeżeli chcesz zacząć, tak jak już powiedziałem na samym początku, przygody z ćwiczeniami, to co ciekawe, nieraz lepiej zacząć od jednego ćwiczenia, które jest proste, bezpieczne i działa, i robić je kilka razy dziennie, więc dążę do tego, żeby powiedzieć Ci, ile tego wykonywać. Wykonuj to przynajmniej 20 ruchów, czyli 10, licząc, że jedna i druga strona to jeden ruch. W sumie 20 takich ruchów, powiedzmy sobie, dwie serie, ale wykonuj to często w trakcie dnia. 2-3 razy jest to absolutne minimum, jeżeli oczywiście czujesz, że to ćwiczenie Ci pomaga, a jeżeli wybitnie pomaga, czujesz wielką ulgę, to rób nawet częściej, nie byłby to błąd. Oczywiście to ćwiczenie warto by było rozwinąć o ćwiczenie z rotacją tułowia kierowaną przez górną część. Już pokazuję, o co mi chodzi. Połóż się na boku. Załóżmy, że obie nogi masz zgięte, to jest ta wersja łatwiejsza. Jedną rękę kładziesz, w tym wypadku moją prawą rękę kładę na lewe kolano. Drugą ręką idę do góry i przekładam się całym tułowiem, kręgosłupem w drugą stronę. Mogę to utrzymać sobie 50 sekund, albo robić na zasadzie ruchu, tak jak robiliśmy to pierwsze ćwiczenie, czyli idę i wracam. Idę i wracam. Tu dwie wersje, załóżmy, że pierwszej wersji, gdzie idę i wracam, robię również 10 ruchów. Trzeba by było się obrócić na drugą stronę i adekwatnie bliźniaczo zrobić to w drugą stronę. No i w drugiej serii można już pójść po prostu i przytrzymać sobie około 20, nawet do 40 sekund. Jest to ćwiczenie już jest z tej samej grupy, bo znowu się rotujemy. Bardzo bezpieczne, bo obie nogi mamy zgięte. Pamiętaj raz jeszcze, aby robić to w komfortowym dla Ciebie zakresie ruchu, to co będę często powtarzał dzisiaj. Jednakże, żeby ten filmik nie nabrał zbyt dużo czasu, zbyt dużo minut, to odeślę Cię do karty u góry. Tam zostawię link do filmiku, w którym pokazywaliśmy pełne wersje ćwiczenia właśnie z aspektem rotacji tułowia. Nazwałem to ćwiczenie, ten filmik najlepsze ćwiczenie na ból kręgosłupa, bo rzeczywiście rotacja jest najbardziej tu wskazana, ale tam pokazałem 4 różne wersje, więc do tego filmiku zapraszam. Kolejne dwa ruchy będą troszkę jak chińskie yin-yang, będą się troszkę wykluczać, będą troszkę w opozycji do siebie. Jedno ćwiczenie będzie bardzo otwierające, zaokrąglające nasz kręgosłup lędźwiowy, a drugie będzie bardziej prostujące, wzmacniające mięśnie przykręgosłupowe. Nie wiem, z jakim bólem, z jakimi dolegliwościami się borykasz. Nie wiem, jaka jest twoja przyczyna. Więc pamiętaj o tym, że jeżeli jedno z tych ćwiczeń powoduje u Ciebie większe dolegliwości, nie wykonuj, a to drugie będzie dla Ciebie. Istnieje możliwość, że oba ćwiczenia będą Ci pomocne, jednakże pamiętaj, aby dostosować to do siebie. Ćwiczenie drugie i ruch drugi jest to najprostsze przyciąganie nóg do klatki piersiowej. Znowu pokażę może dwie wersje tego ćwiczenia i żeby wyjaśnić, o co dokładnie mi chodzi. Czyli w tym drugim naszym ruchu będziemy wykonywać ćwiczenie, gdzie nasze obie nogi są zgięte i przyciągamy nogę do klatki piersiowej. Oczywiście możesz zrobić to w wersji takiej, że przyciągasz obie nogi do klatki piersiowej. Jeżeli borykasz się z bólem z powodu zmian zwyrodnieniowych, stenozy kanału kręgowego, kręgozmyku i innych schorzeń, w którym chcemy otwierać kanał, światło kanału kręgowego, w którym chcemy troszkę dekompresować, to te ruchy będą dla Ciebie idealne. Czyli załóżmy, że przyciągam jedną nogę do kręgosłupa, trzymam 30 sekund, robię takie pięciokrotnie na nogę. Później przyciągam obie nogi do klatki piersiowej, trzymam 30 sekund i również robię pięciokrotnie. Alternatywą do tego ćwiczenia jest pozycja dziecka. Pozycja, ćwiczenie, które prawdopodobnie znasz, ale jeszcze pozwolę sobie pokazać. Czyli Klękamy. Siadamy sobie na pięty. Wyciągamy nasze ręce do przodu, tak aby poczuć rozciąganie i przytrzymujemy tak 30 sekund. I załóżmy, jeżeli zostaliśmy w tych 5 powtórzeniach, tu również dobimy 5 powtórzeń. Przechodząc płynnie do tej opozycji, czyli ruchu numer 3. Istnieje możliwość, że Twój kręgosłup właśnie za bardzo jest wyginany w tą stronę, jak w pozycji dziecka, czyli za długo siedzisz i zagłębiasz się i bardziej polecanym i zalecanym i potrzebnym dla Twojego ciała jest wyprost. W tym przypadku ruch numer 3 będzie właśnie na nim polegać. Znowu dwie wersje ćwiczeń, aby nie zostawić tak to w jednej wersji. Najprostszym ćwiczeniem, czy nawet taką pozycją ułożeniową jest po prostu taka pozycja sfinksa, czyli to, co teraz Ci pokazuję. Czyli leżę na brzuchu. Podginam ręce, jestem na przedramionach, na łokciach. W tej pozycji po prostu sobie wytrzymuję. Jeżeli ta pozycja przynosi Ci ulgę, a przede wszystkim jeżeli przynosi Ci ulgę na ból, który ewentualnie masz ciągnący do nogi, jest to super zalecane. Przytrzymuj proszę tak przez przynajmniej 30-60 sekund lub kilka razy dziennie. Możesz oczywiście tę pozycję troszkę zwiększyć do pozycji takiego pełnej kobry, pełnego sfinksa, ale nie jest to obligatoryjne. Drugim ćwiczeniem to już będzie praca pewnych mięśni i tu połóżmy się na brzuchu, ręce załóżmy sobie na pośladki i zróbmy leciutko do góry, przytrzymajmy 3 sekundy i w dół. Leciutko do góry, 3 sekundy i w dół. Oczywiście to do góry dajesz dosłownie na 2-3 centymetry nie wyżej. Są to ruchy, w którym będziesz szedł w kierunku wzmocnienia naszych mięśni przykręgosłupowych, będziesz szedł w kierunku wyprostu, przeprostu naszego kręgosłupa. My za dzisiaj bardzo dziękujemy. Mam nadzieję z Dariuszem, że ten filmik, choć krótki, choć taki szybki, sprawny, przyniesie Ci ulgę w Twojej dolegliwościach. Pamiętaj, że nie wszystkie 3 ruchy musisz wykonywać. Znajdź ten ruch, który dla Ciebie będzie najlepszy, po którym będziesz czuł ulgę. Pozdrawiamy, życząc dużo ćwiczeń, mało bólu. Do zobaczenia.